O mój Boże. Jak tu jest pięknie.
Jest dwudziestego trzeciego września dwa tysiące dziewiętnastego. Jaszczury wybierają się na Koh Tao, sąsiednią wyspę Koh Phangan. Oddajemy skutery i w ostatniej chwili docieramy na prom. Pewnie nie dalibyśmy rady, gdyby nie podwiózł nas pracownik wypożyczalni. Przed wejściem na pokład dostajemy specjalną naklejkę, aby było wiadomo, gdzie nas wysadzić. Podróż trwa kilka godzin, jednak słońce nie pali aż tak bardzo, więc przyjemnie jest poczuć morską bryzę. W nasze ręce trafia ulotka reklamująca imprezę tego samego wieczoru. No i mamy plan na dzisiaj. Standardowo wizytę na wyspie zaczynamy od zapewnienia sobie transportu. Nie mieliśmy wcześniej wyszukanej wypożyczalni, więc polegaliśmy na opiniach Google'a. Trafiliśmy do Oils Motorbike Rental i wszystko poszło bez problemu. Podobnie jak Koh Phangan, skuter jest tutaj najlepszą formą transportu. Wyspa jest dość mała, jeśli mieszkamy w centrum, możemy nawet poruszać się pieszo. Co innego, jeśli planujemy pobyt w hotelu na drugim brzegu. Musimy Was jednak przestrzec, że Koh Tao to wyspa z dużą liczbą stromych wzniesień. Zalecamy więc jeździć bezpiecznie i przede wszystkim nie wypożyczać skuterów o pojemności pięćdziesięciu centymetrów sześciennych. Docieramy do hotelu, który zaklepaliśmy na promie. Padło na Namazin House, skromny resort z bardzo miłą obsługą. W jego sąsiedztwie znajduje się kilka dobrych knajp i salonów masażu. Akurat z tego przyszło nam korzystać kilkukrotnie, po tym jak Łukasz spalił się na słońcu i musiał wcierać w siebie potężne dawki aloesu. Z hotelu można pieszo dojść do plaż znajdujących się na południu wyspy, między innymi do Shark Bay. Sami wybraliśmy się na Halong Bay. Jest to bardzo wąska, lecz urokliwa plaża. Widać, że położone obok resorty są klasę wyżej. Ogółem, jeśli mamy mówić o samej Koh Tao, to wypada wspomnieć, że jest to wyspa opanowana przez osoby pracujące zdalnie. Ceny tutaj są nieco wyższe, a wśród mieszkańców często dominują białe osoby. Spotkamy tu ludzi z całego świata, którzy osiedlili się na wyspie na dłuższy okres. Zbliża się wieczór. Udajemy się na masaż, a właścicielka salonu proponuje, że podwiezie nas na imprezę. Zgodziliśmy się, nie przemyślając jednocześnie opcji na powrót. Skuszeni ulotką docieramy do wskazanego pubu. Koszt imprezy to czterysta batów. W pakiecie dostajemy koszulkę, tak zwany bucket, czyli drinka w wiaderku, choć dla przeciętnego Polaka zawartość alkoholu jest znikoma, a także kilka gratisowych shotów. W planie mamy imprezkę przy basenie, pokaz ladyboyów, do którego już lepiej być pijanym, a na koniec zabawę w barze położonym na plaży.
Po imprezce czeka nas ciężki poranek. Wszystko dookoła nie chce, abyśmy się wyspali. Hałasujący wiatrak, kogut za oknem i pielgrzymka przechodząca ulicę obok. O zgrozo! Plan na dzisiaj to wycieczka na Koh Nang Yuan, położoną niedaleko wysepkę, która jest prawdziwym rajem. Targujemy więc cenę w porcie i udaje nam się w miarę szybko dopłynąć do celu. Wyspa jest własnością prywatną, więc za wstęp należy zapłacić sto batów. Wszelkich praktycznych informacji dowiecie się z dedykowanego poradnika na blogu. Co tu dużo mówić, Koh Nang Yuan to prawdziwa perełka. Nie widzieliśmy wcześniej w Tajlandii czy gdziekolwiek indziej czystszej i bardziej przejrzystej wody niż tutaj. Jest także bar, w którym ceny nie są tak wysokie, jak można się spodziewać. Po zejściu z łódki płacimy za wstęp i przechodzimy pomostem między ogromnymi kamieniami. Ciekawe, czy znalazły się tutaj naturalnie. Tak czy siak, robią wrażenie. Jedną część wyspy możemy praktycznie obejść specjalnym pomostem. Na punkt widokowy prowadzi kilka schodów. To idealne miejsce na super fotki. Dla fanów nurkowania mamy niestety smutną wiadomość. Rafa dookoła wyspy jest strasznie zniszczona przez turystów. Sami byliśmy świadkami, jak ktoś stanął na niej nogą. Można za to znaleźć tutaj sporo pięknych rybek, które pływają praktycznie obok ludzi. Wyspa zamykana jest po południu, więc około godziny piętnastej płyniemy z powrotem na Koh Tao. Mamy jeszcze trochę czasu na odpoczynek i zwiedzanie. Jest to niezła frajda, biorąc pod uwagę strome podjazdy i dzikie drogi. Niektóre były nawet wyłożone łupinami kokosów, żeby zakryć dziury. Tutaj kończy się nasza przygoda z wyspami i pięknymi plażami. Następny dzień prawie cały spędzimy w podróży, próbując dostać się do Parku Narodowego Khao Sok, czyli najstarszej dżungli na świecie. Pamiętajcie o subie i łapce w górę. Ahoj przygodo!